Dziś w programie Skaner Grudziądza zakończyła się modernizacja składowiska odpadów w Zakurzewie niedaleko Grudziądza. Inwestycja pochłonęła blisko 70 milionów złotych. Zakończyła się modernizacja składowiska odpadów w Zakurzewie niedaleko Grudziądza. Wartość projektu realizowanego przez miejskie wodociągi i oczyszczalnie wynosi blisko 70 milionów złotych, z czego połowa tej kwoty stanowić będzie unijne dofinansowanie. Składowisko spełnia wymogi regionalnej instalacji do przetwarzania odpadów komunalnych, którym to terminem określa się zakłady zdolne do przyjmowania i przetwarzania śmieci z obszaru, który zamieszkuje co najmniej 120 tysięcy osób. Zakres inwestycji to najlepszy dowód na to, że dobrze zostały zainwestowane pieniądze z Regionalnego Programu Operacyjnego, podkreślał podczas uroczystości zakończenia zadania marszałek województwa kujawsko-pomorskiego Piotr Całbecki.
Myślenie o takich instalacjach teraz ma zupełnie inne podstawy niż jeszcze niedawno, kiedy wysypiska śmieci kojarzyły się nam z bałaganem, z uciążliwościami dla mieszkańców i tak dalej, i tak dalej. Dziś jest to po prostu zakład przemysłowy, który przetwarza odpady komunalne, przetwarza to, czego już się nie da przetworzyć, składuje na nowoczesnych składowiskach ultraszczelnych, tak aby żadne wysięki, żadne inne substancje niebezpieczne nie przesiągały do gruntu i wód gruntowych. W związku z tym to, co się odzyskuje, służy dalej, jest poddawane recyklingowi i służy rozwojowi gospodarczemu. Więc wprzęgliśmy po prostu w ekologię również biznes, również miejsca pracy. No i tak funkcjonuje nowoczesna Europa. Do tego się nie tylko zobowiązaliśmy, nie traktujemy dziś ekologii jako jakiś przymus, że coś musimy zrobić, bo i to kosztuje. Jest to element naszego życia gospodarczego i tego typu inwestycje no naprawdę służą tak wielu kierunkach rozwojowych, że trudno w jednym wywiadzie, słowie to wszystko ująć. Cieszę się, że Grudziądz zdecydował się na taką instalację, ponieważ ona też gwarantuje rozwój miasta. Rezerwy, które tutaj się znajdują, możliwości przetwarzania odpadów Będą na pewno wspierać rozwój, mam nadzieję demograficzny, jak i też konsumpcyjny, bo ilość odpadów komunalnych zależy od poziomu konsumpcyjnego mieszkańców, od których te odpady się zbiera.
W 2009 roku miejska spółka podjęła starania o pozyskanie środków na realizację projektu. Modernizacja składowiska ruszyła latem 2011 roku. Instalacja w Zakurzewie jest obecnie najnowocześniejszą w regionie i północnej Polsce.
Dostawcy urządzeń z Niemiec mówią, że to jest jedna z najnowocześniejszych w Europie, więc ja mówię na podstawie fachowców z Niemiec, a w Polsce na pewno najnowocześniejsza. Jest to regionalna instalacja przetwarzania odpadów komunalnych, tak to się nazywa, jest zgodna, spełnia wszystkie kryteria Wojewódzkiego Planu Gospodarki Odpadami, spełnia wszystkie kryteria unijne, czyli rozporządzeń Komisji Europejskiej, czyli formalnie wszystko to jest najwyższy guzik. Jak to wygląda praktycznie? Praktycznie wygląda tak, że te urządzenia będą wspierały, wykonywały większą część segregacji odpadów. Urządzenia, no nie ludzie, ludzie też będą, ale w mniejszej części. I dzięki temu na wysypisko do pryzm do składowania będzie trafiało znacznie, znacznie mniej odpadów, a i te segregowane można będzie wykorzystać.
Prowadzenie inwestycji na tak dużą skalę było niełatwym zadaniem. Projekt obejmował bowiem realizację aż 5 zadań.
Wiele działań wyprzedzamy, a mianowicie obiekt może produkować elementy wysoce przetworzonego i paliwa alternatywnego, i stosownie wyselekcjonowanych elementów wybranych ze śmieci, przy czym rynek odbioru tych naszych produktów w Polsce dopiero się buduje. Znamy ten rynek w Niemczech, znamy ten rynek w Austrii. Tam już składowiska bez większego problemu za określone pieniądze sprzedają wysortowane elementy. U nas dopiero ten rynek powstaje i mam nadzieję, że najbliższe lata spowodują, że nasze zdobywane doświadczenie pozwoli jako jednym z pierwszych również zająć się handlem od kompostu, który za Państwem już jest pokazany, jaki ten zakład jest w stanie wytworzyć, poprzez tak zwane paliwo alternatywne, poprzez różnego rodzaju tworzywa i inne elementy, które na linii segregacji będziecie Państwo mogli zobaczyć.
Podczas uroczystego otwarcia kompleksu w Zakurzewie obecni byli również samorządowcy, wśród nich burmistrz Świecia Tadeusz Pogoda. Gmina, którą kieruje włodarz, również realizuje podobną, choć o połowę mniejszą inwestycję. Międzygminny kompleks unieszkodliwiania odpadów komunalnych w Sulnówku to kolejna instalacja w regionie dofinansowana z funduszy unijnych.
Gdyby nie było sprawy Polimeksu w Świeciu, to myśmy byli już też po tym uroczystym otwarciu naszego międzygminnego kompleksu unieszkodliwiania w Sulnówku. Planowane jest zakończenie tak fizyczne do końca września 2014 roku, czyli można powiedzieć 4 miesiące i również spotkamy się na uroczystym otwarciu naszego kompleksu unieszkodliwiania odpadów.
Wykonawcą inwestycji w Zakurzewie początkowo była Hydrobudowa S.A., która jednak ogłosiła upadłość. Dokończeniem robót zajęła się Skanska S.A. Część prac powierzono również grudziądzkiej firmie.
Zakres naszej dostawy tutaj obejmował całą instalację sortowni, którą widzimy tutaj akurat naprzeciwko. Wchodziły tutaj wszelkiego rodzaju urządzenia do separacji mechanicznej, takie jak separatory balistyczne, sita, taśmociągi, rozdrabniarki, jak również cała instalacja kompostowni w celu przetworzenia frakcji biodegradowalnej przed składowaniem jej na placu dojrzewania, a następnie na kwaterze składowiskowej.
Składowisko w Zakurzewie to nie pierwsza tak duża inwestycja realizowana przez miejską spółkę Wodociągi i Oczyszczalnie. Jak zapowiada prezes Krzysztof Dąbrowski, z pewnością nie ostatnia. To wszystko w programie Skaner Grudziądza. Na kolejny zapraszamy za tydzień.